Hej, skąd się tu wziąłeś, co?
Przybywam z gór.
No właśnie, przybywasz z gór. To źle? Bardzo źle. Szukają cię. Cała zgraja naprawdę złych ludzi. Jest tu ktoś, z kim musisz natychmiast porozmawiać. Chodź za mną.
Komu tak bardzo na mnie zależy?
Połowa Khorinis się za tobą gania. Nie powiesz mi chyba, że nie masz o tym zielonego pojęcia. A, rozumiem. Nie chcesz o tym gadać, co? W porządku, twoja sprawa. To jak? Idziesz czy nie?
Z kim powinienem porozmawiać?
Z moim szefem. Nazywa się Brago. On wyjaśni ci wszystko o wiele lepiej niż ja. No więc jak? Idziemy?
Skąd mam wiedzieć, że to nie jest pułapka?
Wiesz, zaczynasz mnie już męczyć. Jeśli nie chcesz pomocy, to idź do miasta. Niech cię zapuszkują. Albo natychmiast ze mną pójdziesz, albo zejdź mi z oczu. Łapiesz?
Spokojnie, przyjacielu. Ktoś już próbował mnie wykołować.
Czyżby?
Pewien człowiek chciał, żebyśmy odzyskali razem amulet, a zyskami podzielili się po połowie. Kiedy już wykonaliśmy zadanie, on i banda jego koleżków zaatakowali mnie.
Wygląda na to, żeś trafił na nieuczciwych ludzi. Gdzie to się wydarzyło?
Byłem skazańcem w kolonii górniczej.
Ej, przychodzisz spoza bariery? Człowieku, byliśmy tam razem.
Nie pamiętam cię.
Byłem kopaczem w starym obozie. Trzymałem się z dala od kłopotów. Ale teraz najważniejsze jest to, że wpakowałeś się w porządne tarapaty. Ktoś wyznaczył za twoją głowę całkiem sporą nagrodę. Pojawiły się też listy gończe z twoją facjatą. Na twoim miejscu bardzo bym na siebie uważał. Są wśród nas ludzie, którzy dla złota pozabijaliby własne matki. Ale my, chłopcy z kolonii karnej, powinniśmy się trzymać razem.
Powinienem ci chyba podziękować.
Nie ma za co. Próbuję po prostu utrzymać się przy życiu.
Kto wyznaczył tę nagrodę?
Tego nie wiem, tylko jeden z nas go zna.
A kto to taki?
Hej, stary, no naprawdę nie mogę ci tego powiedzieć. Wiesz, jak jest.
10 sztuk złota za imię tego gościa.
Och, stary, naprawdę nie mogę tego zrobić.
No, wykrztuś to w końcu.
Och, stary. No dobra. Nazywa się Dexter. Koło dużego gospodarstwa jest stroma skała. Na niej jest wieża strażnicza, a obok kilka kopalni. Gdzieś w pobliżu jest jego kryjówka.
Właśnie przypomniałem sobie, że nie mam 10 sztuk złota.
Co? Ja? O, nieważne. To moja wina. Mogłem nic ci nie mówić, zanim nie zobaczyłem złota. Tylko nie mów im, kto ci to powiedział. Na twoim miejscu trzymałbym się z dala od jaskini, tam, na górze. Moi kumple mogą ci nieźle osmalić tyłek, a wierz mi, na bitce to oni się znają.